Jest taki wieczór, magiczny wieczór. Wieczór wigilijny, kiedy magia przeplata się z cudem chwili. Wieczór pełen wiary, zrozumienia, śmiechu, miłości. Przy stole do kolacji wigilijnej zasiedli Miśka i Bartek, babcia Zosia, Lena z Kają, Wiktoria Skarżyńska z synem, synową i wnuczką i Neo, tata Michaliny i Bartka. Stół został nakryty śnieżno-białym, wykrochmalonym obrusem. Pod obrusem leżało sianko. Na środku stołu stał stroik, obok leżał talerzyk, a na nim opłatki. Resztę stołu zajmowały postne potrawy. W domu unosił się zapach makowca, wanilii i cynamonu, a także goździków. Pachnie świętami, orzekły dzieci. Przy stole panował gwar, wszyscy uśmiechali się do siebie, rozmawiali. Było wesoło, świątecznie, wręcz rodzinnie. O 21:00 ktoś zapukał do drzwi. Miśka uśmiechnęła się pod nosem, poderwała się na równe nogi i wybiegła do przedpokoju. Kiedy otworzyła drzwi, o mało nie parsknęła śmiechem. W progu stał Mikołaj, którego popychały do przodu Nastka i ciocia Bożenka, przebrana za... no właśnie, za kogo? Wyglądała tak, jakby wyszła prosto z zebrania kółka gospodyń wiejskich. Miała na sobie ludowy strój, policzki wymalowane na czerwono i czerwoną czapkę z pomponem nasuniętą na oczy. Witaj, Mikołaju, powiedziała głośno Michalina. Chciała, by wszyscy dobrze ją usłyszeli. Ho, ho, ho! Zabrzmiał głos Mikołaja. Dzieci przybiegły natychmiast. Kasia i Kaja miały szeroko otwarte oczy. Co ciekawe, Bartek nie rozpoznał w Mikołaju wujka Mirka. Czy ty jesteś prawdziwym Mikołajem? Zapytała Kasia. Najprawdziwszym. Nie wierzę, Kaja pokręciła głową. Jak mam ci to udowodnić? Rozległ się tubalny głos Mikołaja. Broda. Dziewczynka wskazała palcem na długą brodę wujka. Co broda? Czy jest prawdziwa? Najprawdziwsza z prawdziwych. Mogę dotknąć? Pewnie. Kaja z Kasią podeszły niepewnie. Starsza dziewczynka pociągnęła za brodę. Prawdziwa. Kasia również dotknęła Mikołajowej brody. Najprawdziwsza, długa i srebrna. Strzyc i czesać brodę pomagają mi elfy. A twoje włosy? Wujek nosił półdługie włosy, które układały mu się w lekkie fale. Ciocia Bożenka nieraz mu mówiła, żeby je przyciął, ale on nie zwracał na to uwagi. Nosił taką fryzurę od połowy lat 70. Włosy też są moje. Dlaczego w to wątpisz? Nie wątpię.
Elfy. A ile ich jest? Dzieci sypały pytaniami jak z rękawa. Ano tyle, ile gwiazd świecących nocą na niebie. Elfy pracują od 1 stycznia do Wigilii, a pomiędzy Wigilią a Nowym Rokiem mają wakacje. Odpoczynek jest krótki, ale elfy bardzo lubią swoją pracę. I nic dziwnego. W końcu dzięki ich zaangażowaniu ludzie się uśmiechają. Pomaga mi też pani Mikołajowa, która bardzo dużo czasu spędza w warsztacie na Śnieżnym Wzgórzu. Na specjalnym monitorze odczytuje wiadomości od dzieci, poza tym dba o elfy i codziennie piecze dla nich ciasteczka. Jakie to są ciasteczka? Cynamonowe serca. Takie, jakie piecze babcia Zosia? Zapytał Bartek. Babci Zosi nikt nie dorówna, ale nasze też są dobre. Mam dla was prezenty. Wujek Mirek zdjął z ramienia worek. Mikołaju, czekaj, czekaj, odezwała się Kaja. A sanie? Miśka struchlała, o cholera, że też dzieciaki muszą być takie dociekliwe. Są i sanie. Co? Odezwała się Michalina. Podeszli do okna. Na ulicy stały najprawdziwsze sanie zaprzęgnięte w dwa konie, którym ktoś nałożył na łby opaski z reniferowymi rogami. Jesteś prawdziwy! Kaja podbiegła do Mikołaja i objęła go w pasie. Jak mówiłem, przyniosłem dla was prezenty. Macie jakieś życzenia? A spełnisz każde nasze marzenie? Postaram się, choć nie obiecuję. Ja bym chciała, żeby mama się częściej uśmiechała, rzuciła Kaja. Lena poczuła ogromne wzruszenie. Mikołaj pstryknął palcami, Lena uśmiechnęła się. Od tej pory będzie lepiej. A ja, wtrącił Bartek, chciałbym, by tatuś z nami został. Neo? Mikołaj spojrzał w czarne oczy szwagra. Zostanę. A ty? Mikołaj zwrócił się do Kasi. Chciałabym, by babcia z nami zamieszkała. Naprawdę? Wiktoria Skarżyńska już dawno nie czuła w swoim sercu takiego trzepotu skrzydeł. Och, ależ mi się dzieci trafiły. Mikołaj uśmiechnął się. I to wszystko? Niczego więcej nie potrzebujecie? To, co najważniejsze, już mamy. Bartek podszedł do taty. Miśka spojrzała na nich. Byli tacy podobni do siebie.
I nagle świat się dla Miśki zatrzymał. Ojciec posłał jej wątły uśmiech. Był wyraźnie speszony. Jej złość jeszcze nie minęła i dziewczyna chciała krzyknąć do niego: wyjdź, wyjdź i nie wracaj! Ale w jednej chwili powróciły wspomnienia, przedzierając się między szczelinami muru, które zbudowała przez te wszystkie lata. Miśka przypominała sobie wszystkie dobre chwile z tatą. Bez wątpienia, kiedy z nimi był, kochał ją. Te chwile były dla niej bardzo ważne. Czasami w sobotę i niedzielę jechali na wycieczkę, we trójkę. Czasami kilka kilometrów stąd, czasami nawet 300 czy 400. Podróże. Dzięki nim inaczej odbierasz świat, mówił tata. Miśka nie zrozumiała wtedy słów ojca, ale podobały się jej te wspólne wypady. Tatę zawsze ciągnęło gdzieś dalej. Kupował jej lody z maszyny i watę cukrową i huśtał na huśtawce do samych chmur i niósł ją na barana, kiedy nie mogła wejść na górę. I mówił do niej: moja księżniczko. I wręczał jej pokryjomu czekoladkę, żeby przypadkiem mama nie zobaczyła, że dziewczynka je słodycze przed obiadem. A kiedy płakała, bo w szkole rudy Sebastian naśmiewał się z jej rosnących piersi, tata się na niego zaczaił pod szkołą i powiedział kilka słów do słuchu. Ich nocne rozmowy o kosmitach i gwiazdach. I w jednej chwili to wszystko wróciło. Wróciło do niej to, co dobre. Miśka wzięła głęboki oddech. Jej oczy zaszły łzami. Ileż to razy wyobrażała sobie powrót ojca do domu. Ileż razy wyobrażała sobie, że będą na nowo rodziną. Tatusiu, szepnęła. To słowo zawierało w sobie tyle cierpienia i bólu, a zarazem tyle miłości. Tatusiu, powtórzyła z czułością. Jak wygląda Wigilia w Laponii? Dzieciaki nie dawały Mikołajowi spokoju. Miśka, latem kosisz mój trawnik co drugą sobotę? Szepnął siostrzenicy do ucha wujek Mirek. Miśka zachichotała. Moja Wigilia wiadomo jaka jest. W podróży, zwrócił się do najmłodszych. W Finlandii, podobnie jak w Polsce, również mamy tradycje świąteczne. Około 6 rano rozpoczyna się msza ku czci narodzin Chrystusa. W kościołach przy każdej ławce płoną świeczki. Tradycyjnym fińskim napojem świątecznym jest grog, napój z czerwonego wina z ziołami, rodzynkami i migdałami.
W Wigilię w Finlandii nie ma postu. Daniem serwowanym na świątecznym stole jest pieczone prosię. W południe Finowie jedzą ryż na mleku z cynamonem i cukrem. Do potrawy wrzuca się migdał. Ten, kto go znajdzie na talerzu, będzie miał szczęście w nowym roku. Choinkę do domu przynosi się w Wigilię rano. Najczęściej ubiera ją tata z dziećmi, bo mama przyrządza wtedy w kuchni świąteczne dania. W moim domu dekoracja choinki to robota dla elfów. Po południu około 16 rozpoczyna się kolacja wigilijna. Ale zanim zasiądzie się do stołu, idzie się do samej sauny. W Polsce o północy jest pasterka, a w Finlandii do kościoła chodzi się rano w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia na 5:00. U nas w Wigilię jemy też pieczoną szynkę i śledzie z ziołami. Dzieci słuchały Mikołaja, otwierając szeroko oczy. Skąd wujek o tym wszystkim wie? Miśka nachyliła się nad uchem kuzynki. Przygotował się, od tygodnia się szkolił, a pomagał mu w tym Google. Och, ten wujek! Fajnego mam tatę. Ja też. A karp? Zapytał Bartek. Nie jemy karpia. Nie wiecie, co dobre. Mikołaj zachichotał. Ale teraz zjadłbym karpika. Zostało coś dla mnie? Pewnie, siadaj z nami. I ty też, Mikołajowo. A masz dla siebie wolną chwilę, Mikołaju? Zatroszczyła się Kaja. W czasie świątecznym nie. Ale kiedy nie ma świąt, to leżę na kanapie i zajadam ciasteczka. To widać. Wszyscy się roześmiali.